Czy połączenie fotowoltaiki oraz auta elektrycznego ma sens? Niedawno mieliśmy okazję testować samochód w pełni elektryczny Opel Mokka E. Jest to auto z baterią o pojemności pięćdziesiąt kilowatogodzin, mocą silnika sto trzydzieści pięć koni mechanicznych oraz zasięgiem W L T P trzysta dwadzieścia kilometrów. Pierwsze testy pokazały, że przy odcinku stu kilometrów, połowa w trasie, połowa w mieście, zużycie wyszło około szesnastu kilowatogodzin energii na wspomniane wyżej sto kilometrów. Koszt przejechania takiego dystansu, w zależności od posiadanej taryfy, przy założeniu, że samochód ładowany jest z gniazdka elektrycznego w domu, oscyluje między pięć a osiem złotych. Oczywiście ładując samochód elektryczny w domu, który wyposażony jest w instalację fotowoltaiczną, koszt przejechania takiego dystansu wynosi zero złotych. Jeżeli przyjmiemy, że rocznie będziemy pokonywać takim autem około dwudziestu tysięcy kilometrów, ładowanie auta pochłonie około trzy tysiące sześćset kilowatogodzin. A więc aby pokryć zapotrzebowanie na energię potrzebną do jazdy samochodem, musimy posiadać instalację fotowoltaiczną o mocy około czterech kilowatów, bądź o tą wartość rozbudować aktualnie posiadaną instalację. Czas ładowania auta ze zwykłego gniazdka po przejechaniu stu kilometrów to około ośmiu godzin. Oczywiście można zaopatrzyć się w ładowarkę trójfazową o mocy jedenastu kilowatów. Akurat to auto to umożliwia. W takim przypadku możemy skrócić czas ładowania do półtorej godziny. Opel Mokka wyposażony jest w ładowarkę, która potrafi przyjąć nawet sto kilowatów, dzięki czemu na stacji szybkiego ładowania uzupełnienie energii po przejechaniu stu kilometrów wynosiłoby dosłownie parę minut. Obecnie ładowanie na wspomnianych wyżej stacjach wychodzi sporo drożej, aniżeli w swoim własnym domu. Naszym zdaniem posiadanie auta elektrycznego bez możliwości ładowania go w godzinach nocnych podczas taniej taryfy albo z fotowoltaiki jest mocno dyskusyjne. Za to może być bardzo dobrym rozwiązaniem na zwiększenie autokonsumpcji ze swojej instalacji fotowoltaicznej, ponieważ wszystko na to wskazuje, iż od przyszłego roku będziemy na to bardzo duży nacisk. Niebawem test dłuższej trasy tym autem oraz innymi.